Czołem widzowie, czwarty film z Zielonej Góry. Kto z tego miasta i zainteresowany tematem, to polecam obczaić sobie mój kanał. Dziś mam lokal polecany, nie jakoś często, ale polecany, więc mówię, udam się tam. Polecenia jak zawsze brałem z Facebooka i Instagrama, zatem jak masz tam konto, to polecam mnie dodać. Takim sposobem trafiłem do kebaba u szefowej, gdzie urzekła mnie przestrzeń. Wystrój na serio robił wrażenie. W ogóle jak nie w knajpie z kebabem, do tego ogródek, jest to miejsce, by miło spędzić czas. Niestety, jeśli chodzi o kebaba, to za dużo dobrego nie powiem. Wziąłem małego w bułce za dwadzieścia sześć złotych, czas oczekiwania pięć minut, może nawet trochę krócej, bo aby poszedłem do toalety, a zaraz kebab był, to może z trzy minuty. Jak zamawiałem, to poprosiłem z kurczakiem, bo widziałem, co to za mięso się tam kręci. Niestety zostałem poinformowany, że jest tam tylko kula wołowo-indycza, więc chyba każdy zna te smaki. Taki nabity baton na ruszt o konsystencji pasztetu i mimo, że dawno takiej nie jadłem, to nie posmakowała mi. Sami widzicie, jak to wygląda, więc dzisiaj nie będę rozgadywał się na temat mięsa. Bułka spoko. Warzywa nie stare i przewaga bułki nad kebabami w cienkim cieście jest taka, że w środku nie jest to zaparowane. dwadzieścia sześć złotych wydane, zjadłem to do końca na hot-, na hotelu i z całym szacunkiem do pani szefowej, ale kebab na ocenę trzy na dziesięć. Kto tam jadł, jak wrażenia? Bułka to taki mm, old school. I kebab ten też może się kojarzyć z takimi dworcowymi, ale przewagą tego lokalu dzisiaj jest przestrzeń w środku, o której wspominałem. Mogłem wziąć kapsalona, bo miałem chęć, ale to najwyżej zrobię następnym razem. Dziś wychodzę lekko zawiedziony, bo wcześniejszy kebab w Megna też był taki sobie, tylko że tamto nie z poleceń, a kebab u szefowej w rekomendacjach się przewijał. Jutro hamburger oldschoolowy z czerwonej budki, a ogólnie, ogólnie z Zielonej Góry będzie jeszcze pięć filmików. Trzymajcie się i do jutra. Pozdro.